Witajcie widzowie YouTube'a. Postanowiłem jeszcze dzisiaj nagrać jeden filmik o kości dla psa. Słuchajcie, psy lubią zawsze coś gryźć. Coś twardego, coś po prostu twardego. Najlepiej, żeby to była kość. Jak wiadomo, dla naszych pupilków, piesków możemy mu kupić taką sztuczną kość. W takich sklepach zoologicznych, takich dla zwierząt, w marketach też często są różne zabawki, kości do ostrzenia zębów, ścierania chyba zębów psa. I ta kość tam po prostu ona pachnie czymś, ale ona jest taka twarda, że on jej nie zgryzie. Ale po co to kupować? Jak możecie dać mu zwyczajną kość taką. Po prostu kupujecie, jedziecie sobie do sklepu mięsnego i pytacie o taką kość, na przykład od golonki, albo kość jakąś taką dużą, wielką kość. Jeżeli nie macie takiej kości, to musicie sobie kupić golonkę <clears throat> i musicie po prostu zjeść tą golonkę i tą kość, kurde, mu dać do cyckania. Pies, jak zostawicie mu trochę mięsa, to będzie bardzo wdzięczny ten pies wam. Będzie was lizał po ryju, bo będziecie mieli ryj tłusty od golonki. Tak, ale jak mu zostawicie kość, to będzie wam bardzo wdzięczny, bardzo wdzięczny. I ten pies będzie sobie, ten Reksio tam, kurde, sobie to będzie tu normalnie gryzł tą kość i będzie se chrupał. Tak szybko jej nie zje, bo ona jest dosyć twarda, powiem wam szczerze. Także fajna zabawka, pachnąca. Bardzo fajnie pachnie ziołami, bo to golonka była w ziołach gotowana. I pies, o, i taką kość można do psa wyrzucić. I on się będzie tam bawił. No, a jak zje kość, to bierzecie następną golonkę, gotujecie, jecie, wyciągacie kość, dajecie mu następną kość. Tu jest dużo szpiku w środku. O, szpik jest i wszystko jest. Soczysta kostka dla naszego pieseczka hałhałka. Piesek hałhałek będzie robił hał-hał, będzie merdał kitą. Będzie wszystko ładnie i pięknie. Tak, ale ma Rokuś kość. Właśnie, kiedyś taki mój <clears throat> kumpel, rówieśnik, a to było 10 lat temu, Miał taki nawyk. Mówił, po prostu mówił w kółko na przykład coś takiego, jak coś mu się podobało, na przykład szła sobie jakaś tam laska, dziewucha po markecie fajna, która mu się podobała. On miał tam wypite dwa piwka i mówił tak. Ale ma, ale ma Rokuś kość, ale ma lalę, ale by ją ruchał. I tak mówił on. No, ale ma Rokuś kość, ale ma kość. <laughs> Że podobno jego sąsiad tak mówił do psa, który miał Roki, tą ksywę. Wabił się Roki. Ale ma Rokuś kość. No, także nie dostanie Rokuś kości, nie ma na świecie równości, tylko złości. A ja będę kończył ten filmik o tej kości dla psa. Polecam naszym pieskom to dawać, takie <clears throat> soczyste kostki. No i będę kończył ten filmik. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne, do oglądania innych moich licznych filmików na kanale. Bardzo dużo filmików, ponad 500 jest grubo na dzień dzisiejszy. Może każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli filmik się spodoba, zostawcie łapkę w górę i możecie, jeśli chcecie, udostępnić filmik do swoich znajomych. Ale ma Rokuś kość, ale ma lalkę, ale by ją tam, tą lalkę tam, wiecie co, gryz. Na razie, trzymajcie się, smacznego życzę wszystkim pieskom. Cześć.